Lewicowi ideolodzy, proszę Państwa, z Unii Europejskiej chcą wykluczenia pojęcia, uwaga, słowa macierzyństwo, a na międzynarodowym szczycie w Meksyku i na forum ONZ będą próbować też narzucać aborcję, edukację seksualną, nazwijmy to bez zasad, no i doktrynę gender. Co dokładnie kryje się za tymi projektami? No i czy mamy już może jakieś pierwsze zwiastuny, pierwsze ich symptomy w Polsce? O tym teraz rozmawiam z dyrektor Centrum Prawa Międzynarodowego Instytutu na Rzecz Kultury Prawnej Ordo Iuris, Karoliną Pawłowską, którą bardzo serdecznie witam przy naszym telefonie. Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Już za niespełna tydzień rozpocznie się doroczna sesja Komisji do Spraw Statusu Kobiet ONZ. Unia Europejska ma domagać się tam usunięcia wszelkich takich odwołań do macierzyństwa, twierdząc, że jego docenianie uderza, i tutaj będzie cytat, w kobiety i osoby czujące się kobietami. No ja jestem prostym dziennikarzem Polskiego Radia w Poznaniu, ale może pani dyrektor będzie w stanie wyjaśnić mi i naszym słuchaczom, no co kryje się pod tymi słowami.
No cóż, tutaj należy przede wszystkim wyjść z tego, że w toku ustaleń państw mających miejsce na forum Zgromadzenia Ogólnego ONZ został przyjęty taki wstępny draft dokumentu mającego właśnie wieńczyć tą Komisję do Spraw Statusu Kobiet, która ma się rozpocząć już w poniedziałek. Ten draft zawierał ku naszemu zaskoczeniu bardzo niekontrowersyjne postulaty, szereg z nich wręcz takich naprawdę, pod którymi można byłoby się podpisać bez żadnych wątpliwości.
Mhm.
Przede wszystkim właśnie dotyczyło to chociażby postulatów dotyczących docenienia macierzyństwa oraz umiejętności kobiet, które są matkami, o tym jak bardzo właśnie macierzyństwo wpływa pozytywnie na ich umiejętności. I tutaj z naszych informacji wynika, że w toku negocjacji, które obecnie trwają, próbuje się zerwać z tym pierwotnym, niekontrowersyjnym, a wręcz dobrym brzmieniem tego dokumentu. I niestety prym w tym wiedzie właśnie delegacja Unii Europejskiej. Tutaj właśnie, jak pan redaktor wskazał, na przykład Unia Europejska uważa, że te odniesienia do macierzyństwa już są zbyt mało postępowe, wręcz wsteczne, można tak powiedzieć, i nie powinny znajdować się w takim dokumencie. No my oczywiście staramy się uświadomić właśnie
Czyli przepraszam, pani dyrektor, czyli jeśli dobrze rozumiem, czyli jeśli chodzi o te osoby czujące się kobietami, czyli chodzi o facetów, którzy mówią o sobie, że są kobietami i przez to jakby rozumiem, że ma być rezygnacja w tych dokumentach ze słowa macierzyństwo na przykład, tak?
Między innymi dlatego.
Mhm.
Chodzi tutaj generalnie o to, żeby w duchu ideologii przede wszystkim gender, odetrzeć kobiecość z macierzyństwa i jakby zupełnie te kwestie związane z macierzyństwem dotyczące przecież zdecydowanej większości kobiet pomijać w narracji dokumentu właśnie po to, żeby nikt się nie poczuł urażony, między innymi, żeby urażeni nie poczuli się mężczyźni czujący się kobietami, którzy przecież tymi matkami zostać nie mogą ze względów biologicznych.
No właśnie, o tym jakby chyba autorzy tych wniosków, tych zmian zapomnieli, ale w agendzie tego spotkania i następnego później też międzynarodowego w Meksyku są też wierutne kłamstwa o aborcji, nazywanej zresztą prawem kobiet, choć takich propozycji tam jest chyba więcej, prawda?
Tak, tutaj kolejne wydarzenie, o którym tutaj pan redaktor mówi, to jest szczyt w Meksyku. Jest to jedno z dwóch wydarzeń, które ma upamiętniać przyjęcie 25 lat temu Platformy Działań na Rzecz Równości Kobiet przyjętej podczas konferencji w Pekinie. I tutaj już od lat trwają takie próby mające na celu podważenie tego konsensusu, który został ustalony wówczas w Pekinie i który podtrzymywany był przez te wszystkie lata. Otóż wtedy w Pekinie, chociaż oczywiście niestety do tego dokumentu przemycono wiele takich ideologicznych miejscami treści, ustalono dwie rzeczy. Po pierwsze, że termin gender, który tam wprowadzono, należy rozumieć jako kobieta i mężczyzna w kontekście społecznym, a zatem w sposób, powiedzmy, w miarę neutralny, a także, że aborcja nie może być promowana jako metoda planowania rodziny i państwa mają obowiązek zmniejszania liczby wykonywanych aborcji.
Mhm.
I to należy uznać za porażkę właśnie tych radykalnych ruchów, że tego typu zastrzeżenia się w tych dokumentach pojawiły. I teraz co
Jest próba odwrócenia tego, tak?
rusz jest próba odwrócenia tego. Jedną mieliśmy w Nairobi w 2019 roku, w listopadzie. Na szczęście się ta próba nie powiodła. Teraz mamy drugą i właśnie celem tych różnych grup politycznych zrzeszających się wokół tego typu wydarzeń jest stworzenie wrażenia, że tak naprawdę aborcja jest prawem człowieka. To oczywiście jest nieprawdą i nigdy żadne państwo nie wyraziło na to zgody, żadne państwa w wiążącym międzynarodowym dokumencie nie wyraziły zgody na to, żeby w ten sposób tak podchodzić do aborcji.
Nawet jeśli na ulicach jakaś marginalna grupa osób, grupa kobiet krzyczy i wydaje im się, że to jest prawo kobiet. Ale są tam też zapisy o tak zwanej permisywnej edukacji seksualnej. Może warto wyjaśnić, pani dyrektor, co tak naprawdę kryje się pod tym określeniem.
Niestety tutaj włącznie z tym, że W agendach w międzynarodowych organizacjach promowane są te takie postulaty związane z aborcją, z homoseksualnością, taką właśnie tymi kwestiami dotyczącymi gender, to w parze z tym idzie oczywiście edukacja seksualna, bo oczywiście edukacja jest narzędziem, za pomocą którego najlepiej jest wdrażać tego typu postulaty w życie, po prostu poprzez edukację najmłodszych, poprzez wtłaczanie im tych treści podczas nauczania. Dlatego właśnie już od lat agendy przede wszystkim ONZ, w tym przede wszystkim WHO czy Fundusz Ludnościowy, robią wszystko, żeby tworzyć takie poradniki sprawiające wrażenia poradników eksperckich adresowane do kadry nauczającej w szkołach, w których mówią one, w jaki sposób powinna przebiegać tak zwana edukacja seksualna. Całkowicie negują przy tym fakt, że jak pokazują wszystkie rzetelne badania, edukacja seksualna typu C, czyli właśnie ta permisywna edukacja seksualna zachęcająca do tak naprawdę zachowań seksualnych bez w zasadzie żadnych ograniczeń, przynosi bardzo zgubne skutki w postaci licznej liczby ciąż nastoletnich, obniżonego wieku inicjacji seksualnej, dużej ilości.
No tak, ale czy oni tego nie, ale panie dyrektor, czy oni tego nie dostrzegają? Przecież to już są nawet wyniki podawane takich właśnie polityki prowadzonej od lat przecież w takich krajach, choćby krajach skandynawskich tutaj w Europie, gdzie czarno na białym jasno można wywnioskować, jakie są efekty prowadzenia takiej edukacji seksualnej.
No to jest przerażające, że rzeczywiście te badania do tych osób nie trafiają i w sumie można to skwitować tylko i wyłącznie jednym cytatem.
Mhm.
Jeżeli fakty nie zgadzają się z teorią, to tym gorzej dla faktów. Chyba z tego typu założeń wychodzą osoby podające się za ekspertów zasiadających w tych międzynarodowych gremiach. Po prostu dla nich ważniejsza jest ideologia, ważniejszy jest pomysł na świat, jakiś taki utopijny, a właściwie to taka dosyć czarna wizja. No i to, że to nie wychodzi, no, znajdują różne usprawiedliwienia, ale fakty tak naprawdę ich w tym zakresie nie interesują, a być może ich cele są zupełnie inne niż deklarowane.
Tak, no. Państwo zresztą podajecie te dane dotyczące, zresztą możemy odesłać to na wasze strony, bo Państwo informujecie o tym dokładnie, jaki jest wzrost chorób wenerycznych też, czy przestępstw na tle seksualnych właśnie, czy w Niemczech, czy w Danii, czy w Szwecji.
Dokładnie. Mhm.
Ale eksperci, tak zwani eksperci Funduszu Ludnościowego ONZ właśnie przygotowali poradnik, w którym zaleca się, by edukatorami seksualnymi były młode osoby identyfikujące się z ruchem politycznym LGBT oraz by za dyskryminację, tutaj uwaga, uznawać mówienie o tym, że płeć jest uwarunkowana biologicznie, czyli no jeśli dobrze rozumiem, jeśli ktoś będzie mówił na przykład, że rodzimy się kobietami i mężczyznami, co wynika przecież z natury czy biologii, to będziemy mogli być oskarżeni o dyskryminację, tak?
Mhm.
Wobec kogo?
Dokładnie tak.
No.
Dokładnie tak. Znaczy, oczywiście to jest tak, że to dzieci mają być na razie tego uczone, że to jest dyskryminujące mówić w ten sposób, tak?
Mhm.
Mówić, że są jakieś uwarunkowania biologiczne, jakaś rzeczywistość obiektywna. Natomiast pewnie z czasem w ogóle tego typu myśli, argumenty będą zakazane, jeżeli nikt oczywiście nie powstrzyma tego szaleństwa, z którym mamy teraz do czynienia. Natomiast jeżeli chodzi o tych edukatorów, to jest szczególnie niepokojące, że Fundusz Ludnościowy chce, żeby do tej edukacji seksualnej już nie byli angażowani tylko i wyłącznie dorośli, widząc, że być może rzeczywiście młodzież nie ma jakiegoś takiego dużego zaufania do dorosłych często w tym wieku nastoletnim, ale zachęca, by wybierać spośród grupy rówieśniczej członków tej grupy, którzy będą właśnie dedykowani do tego, instruowani o tym, w jaki sposób edukować dzieci na temat edukacji seksualnej. Jest to naprawdę przerażające.
Możemy tylko zakończyć apelem do rodziców, zresztą nie pierwszy raz płynącym z tej anteny, żeby po prostu uważali i pilnowali własnych dzieci, a zwłaszcza sprawdzali i kontrolowali, co tak naprawdę im się proponuje. Tutaj w Poznaniu mamy głośną ostatnią sprawę tak zwanych lekcji antydyskryminacyjnych, która jest pewnym obrazem tego, o czym dyskutujemy. Ale na koniec chciałbym jeszcze, żebyśmy może dwa zdania zamienili na temat tego, jak temu się przeciwstawiać, bo państwo jako właśnie Centrum Prawa Międzynarodowego, jako Instytut na Rzecz Kultury Prawnej Ordo Iuris próbujecie właśnie ekspertyzami prawnymi, tak, i po prostu całą taką dużą pracą prawniczą, no w jakiś sposób się temu przeciwstawiać, powstrzymywać, wziąć udział choćby w tych spotkaniach, zabrać głos, co nie jest proste pewnie. No i oczywiście do tego są potrzebne też środki.
Tak, to prawda. Do tego wszystkiego potrzebne są środki i tutaj z tego miejsca bardzo dziękuję wszystkim naszym darczyńcom, którzy wspierają nas co miesiąc datkami na naszą działalność.
Jak was wspierać, mówiąc krótko? No właśnie.
Naprawdę serdecznie dzięki. Bez tego nie bylibyśmy w stanie funkcjonować, dlatego że Instytut utrzymuje się tylko i wyłącznie z darowizn. I tutaj wszelkie dane dotyczące tego, jak nas wspierać, oczywiście znajdują się na naszej stronie internetowej www.ordoiuris.pl. Jest tam specjalny taki przycisk Wesprzyj nas, który umożliwia właśnie dokonanie szybkiego przelewu na konto Instytutu. Tak jak powiedziałam, jeszcze raz bardzo dziękuję za wszelkie takie wyrazy wsparcia, bo to jest nasza wspólna sprawa i bez tej właśnie ofiarności państwa nie bylibyśmy w stanie funkcjonować.
Czyli mówiąc krótko, apelujemy do tych wszystkich, których takie sprawy leżą na sercu i uważają za ważne, bo państwo mogą reprezentować nasz głos na tych forach międzynarodowych, gdzie ten głos jest bardzo potrzebny, wręcz niezbędny. Bardzo pani dyrektor dziękuję za znaleziony czas
Ja również bardzo dziękuję.
i za rozmowę. Dyrektor Centrum Prawa Międzynarodowego Instytutu na Rzecz Kultury Prawnej Ordo Iuris, Karolina Pawłowska była gościem Wielkopolskiego Popołudnia z Radiem Poznań.